Proszę Państwa, w styczniu tego roku w Słupeckim Urzędzie Miasta, pozwolicie Państwo, że odczytam to, co miałem powiedzieć, bo naprawdę jestem zdenerwowany w tej chwili. Odbyło się spotkanie, którego tematem był projekt budowy krytej pływalni. Nową koncepcję tej krytej pływalni przedstawił i omówił pan Dariusz Domszy z firmy Alman Management z Wrocławia. Spoglądając na stronę internetową tej firmy, można wyczytać, że firma ta zajmuje się działalnością usługową wspomagającą produkcję roślinną, realizacją projektów budowlanych związanych z wnoszeniem budynków mieszkalnych i niemieszkalnych, robotami związanymi z budową linii telekomunikacyjnych i elektroenergetycznych, doradztwem w zakresie prowadzenia działalności gospodarczej i zarządzania, czy wreszcie usługami związanymi z działalnością giełdową. Jednym słowem firma Omnibus od mydła do powidła. Najciekawsze jest jednak to, że w punkcie dotyczącym zatrudnienia wpisane jest, że firma ta zatrudnia jedną osobę, czyli swojego właściciela. Nie ma jednak nic w tych informacjach, aby firma ta zajmowała się projektowaniem bądź budową krytych pływalni. Pan Domszy, właściciel tej pływalni, jednak opracował wstępną koncepcję. Wszyscy znamy, jakie mają być założenia, jaki ma być koszt, jakie ma być, ile czego tam ma być na tej pływalni. Jedno jest ważne, że do tego, że koszty, które będą, koszt utrzymania samego obiektu firma szacuje na 24 tysiące miesięcznie z tytułu utrzymania samego obiektu, 36 z tytułu zatrudnienia pracowników i 50 obsługa kredytu. Ja bazuję tylko na tym, co ta firma przedstawiała. Czyli daje to łącznie kwotę 100 tysięcy złotych miesięcznie. I co najdziwniejsze i najciekawsze, obiekt byłby pierwszym takim projektem w całym kraju. Tak więc dzięki firmie Alman możemy stać się prekursorami w budowie takich basenów. Prawdę mówiąc, nie chciałbym, żeby Słupca była królikiem doświadczalnym, szczególnie kiedy w grę wchodzą miliony. Sam pan Domszy na spotkaniu mówił, cytuję, 90% pływalni i basenów w Polsce jest niedochodowych i jakoś nie bardzo wierzę temu panu, że on sprawi to, że my będziemy w czołówce krajowej. Aby pokryć koszty utrzymania tego basenu, czyli te 100 tysięcy złotych pozwoliłem sobie rozbić na czynniki pierwsze. Trzeba najpierw na tym zarobić.
Według cennika, który obowiązuje na pływalni w Koninie, wstęp dla osób dorosłych jest 10 zł na godzinę. Wstęp dla dzieci i grup zorganizowanych 5 zł na godzinę. Projektant zakłada, że na pływalni w Słupcy będzie mogło korzystać 300 osób dziennie i będzie ona czynna przez 16 godzin na dobę, czyli w godzinach, zakładam, 6 do 22, przez 360 dni w roku. Wynika z tego, że w ciągu godziny z pływalni będzie mogło korzystać około 20 osób. Są założenia projektantów. W godzinach od 8 do 15 z tego obiektu będzie prawdopodobnie korzystała młodzież szkolna. W grupach zorganizowanych, w ramach godzin tak zwanego WF-u. Warto więc policzyć dochód miesięczny. 20 osób w ciągu godziny razy 7 godzin dziennie, razy 5 dni w tygodniu, razy 4 tygodnie, razy 5 zł od dziecka, daje to 14 tysięcy złotych miesięcznie. Należy przy tym zaznaczyć, że młodzież szkolna w Słupcy, licząc szkoły podstawowe i średnie oraz dzieci z przedszkoli, które mogłyby mieć naukę pływania, to około 100 grup zorganizowanych. Co przy tej ilości dzieci i młodzieży daje częstotliwość korzystania z pływalni co 26 dni przez jedną grupę. Nie jest to więc rekordowa częstotliwość, a wręcz przeciwnie, bardzo skromna. W pozostałe godziny, czyli od 6 do 8, od 15 do 22, z pływalni będą mogli korzystać dorośli. Dochód wówczas wyniesie, tak jak już powiedziałem, tak jak już wcześniej przy młodzieży, 20 osób razy 9 godzin, bo to dla pozostałych będzie 9 godzin, razy 10 zł, to jest 36 tysięcy miesięcznie. I gdyby tylko bazować na tych dwóch kwotach, czyli 36 plus 14, daje nam to kwotę 50 tysięcy złotych. I gdyby nie obsługa kredytu, nie ma sprawy. Mieścimy się na zero, jeżeli chodzi o utrzymaniu basenu. Ale pozostaje nam kredyt, która sama firma oceniła, że spłata tego będzie wynosiła 50 tysięcy miesięcznie. Więc w tej chwili już nam brakuje na starcie 50 tysięcy miesięcznie. Co zrobić, żeby zarobić? Po pierwsze, albo wydłużyć czas z 16 godzin do 24 czynnego basenu, albo podnieść ceny jeszcze raz tyle, co w Koninie biletów, albo zwiększyć liczbę korzystających z basenu z 20, które założyła firma, do 40 na godzinę, ale to już byłaby nie pływanie, tylko raczej kąpiel. 16 lutego Rada Miasta podjęła uchwałę budżetową na rok, zmieniającą uchwałę budżetową, na której znalazła się w dziale kultura fizyczna kwota 129 150 zł, 1150 zł na wykonanie projektu budowlanego dla tej krytej pływalni. Kilkanaście dni później Urząd Miasta podpisał umowę na przygotowanie dokumentacji na krytą pływalnię przy hali Mosir. Została ona podpisana z firmą Sługocki Mariusz, Pracownia Architektury JAMS, architekt Mariusz Sługocki z Opola.
I zachodzą więc takie pytanie. Jakie powiązania ma firma Alman, która przygotowała wstępny projekt, z firmą Sługocki, z którą podpisano umowę na przygotowanie dokumentacji? Czy założenia określone przez firmę Alman będą brane pod uwagę przy sporządzaniu dokumentacji budowlanej przez firmę Sługocki? I wreszcie, czy firma Alman otrzymała jakiekolwiek wynagrodzenie za przygotowanie wstępnej dokumentacji? I to moje pytanie. Dlaczego Urząd Miasta nie podjął się rozpisania konsultacji społecznych wśród mieszkańców? Przecież chodzi o inwestycję milionową, nie setki tysięcy. Jest bowiem odsetki bankowe, które sama firma założyła już w projekcie, będą podrożą koszt basenu, bo basen nie będzie kosztował 10 milionów czy 8 200 netto, tak jak tego, tylko poprzez odsetki bankowe ten basen będzie kosztował ponad 10 milionów. I czy w przypadku, kiedy mamy teraz do czynienia z tym szpitalem i priorytetem powinno być dla nas budowa szpitala, czy rozbudowa szpitala, nie jest to pochopne dokładanie jeszcze kolejnej tak dużej inwestycji, bo uważam, że dla wszystkich mieszkańców Słupcy i w ogóle powiatu priorytetem powinien być szpital. Powiem, że z nieukrywaną radością wyczytałem na spotkaniu, kiedy odbyło się spotkanie w tamtym tygodniu wójtów gmin i pan starosta zaproponował, że jak zostaną jakieś pieniądze ze szpitala, to on proponuje to wrzucić w koszt basenu. I bardzo dobrze się stało, że większość wójtów zbuntowało się przeciwko temu. Dlatego, że to są ich pieniądze, gmin pieniądze. Też pożyczone tak jak nasze. Oni nie biorą tego z kapelusza, też musieli pożyczyć na szpital. Szkoda, że w ciągu tak krótkiego czasu podjęto tą decyzję, moim zdaniem oczywiście, o wydatkowaniu tych 129 tysięcy złotych. Przecież te 120 tysięcy złotych, panie burmistrzu, to nie wszystko, co będziemy musieli wydać na krytą pływalnię. Kiedy już zaczniemy budować pływalnię, trzeba zrobić drogę dojazdową, parkingi, zapłacić za nadzór budowlany. To nie jest ujęte w kosztach.
Dlaczego nikt się nie pyta mieszkańców, co by woleli? I jak pisałem ten tekst, to akurat pan, panie burmistrzu, na Facebooku i z całym szacunkiem do pana, spytał się mieszkańców, co by chcieli, co by było w Słupcy dla nich ciekawsze i lepsze. 140 wpisów, które pan otrzymał na Facebooku do dnia dzisiejszego od mieszkańców. I jakie tematy były poruszane, powiem przy tym okazji. Przede wszystkim jezioro. Przede wszystkim oświetlenie i chodnik na Przemysłowej. Droga na tysiąclecia od ronda do Agencji Rolnej. Ulica 3 Maja. Nowe firmy. Rynek w opłakanym stanie. Ulica Jana Kazimierza. Rondo na skrzyżowaniu Traugutta i Berlinka. Miejski Dom Seniora. Ulica Róża, ulica Ogrodowa, ulica Bohuna, ulica Krótka, oświetlenie przy ulicy Wspólnej, ulica Władysława Łokietka. A tylko dwie osoby w tym forum wywołanym przez pana powiedziały: basen, basen, basen. Pytam się, mówię o tych projektach, bo my, to wcześniej tu już padło, że my mamy kilkanaście zapłaconych już projektów leżących u pana w szafie. Ulica Ogrodowa, ulica tamta, ulica inna. Mamy zapłacony już projekt rewitalizacji rynku, który też leży u pana w szafie. Za ciężkie pieniądze zapłacony i co najważniejsze, że firma, która ten projekt przygotowywała, już najprawdopodobniej nie istnieje. I jak będziemy chcieli coś robić z rynkiem, to znowu będziemy musieli szukać firmy. I za te wszystkie projekty wydaliśmy pieniądze z kasy miasta, ale one nie są realizowane, no bo nie są, bo nie ma pieniędzy, no nie ma kasy. I wydajemy następne pieniądze na kolejne projekty, tak żeby one sobie poleżały, poczekały. Dobrze, że tu koleżanka się spytała, jak długo taki projekt jest ważny.
Ty masz większą wiedzę. I ja też.
Bo wydaje mi się, że powinniśmy wreszcie zacząć, po pierwsze, pytać się mieszkańców, co im jest potrzeba. Po drugie, realizować to, na co już mamy wydane pieniądze, na co mamy wydaną zgodę. Bo już dzisiaj mieszkańcy ulicy Róża, tam od Zielonej Budki, jak ze mną rozmawiają, to zapraszają wszystkich mieszkańców Słupcy na bezpłatny, darmowy Zażywanie kąpieli błotnych, tak?
No bo trzeba ulicę zbudować, a żeby ulicę zbudować, to trzeba zrobić projekt.
Wiem, ale mówię, są priorytety, panie burmistrzu, no. Ja rozumiem.
Ale dla ciebie wszystko jest priorytetem teraz.
Ale pan mówi, że nie należy wykonywać dokumentacji, a żeby zbudować tamtą ulicę, o której pan mówi, że jest taką potrzebą, to trzeba tą dokumentację zrobić.
Ale ja mówię jako jedna z potrzeb, tak?
Więc sam sobie pan zaprzecza.
Jako jedna z potrzeb. No widzę już, że już się naraziłem, ale mówię, wydajemy pieniądze po to tylko, żeby sobie sprawić następne nowe dokumentacje.
Nie, niech pan się nie
Nie czekamy, nie realizujemy tych, które już są wykonane. Dobra. Niech to będzie moje zdanie, mój odzew na temat powyższy.